Siemanko, widzowie, z tej strony Józefo Fefo. I w dzisiejszym odcinku będziemy grać w Polish Car Simulator P C D, czy P D C, nie pamiętam. Na razie mamy na koncie dziewięć tysięcy trzysta złotych e, i będziemy sobie teraz jeździć i grać w aktualizacji, ponieważ widzę, że dodali sobie nową drogę, więc dzisiaj tam się przyjedziemy i zobaczymy, co tam takiego skrywają. E, Dlatego zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli byście chcieli jeszcze więcej tego Car Simulator i suba na kanale. A my już idziemy zaśnieżonym maluchem. W ogóle fajnie, że dodali taką aktualizację, gdzie maluchy są teraz takie, w ogóle samochody są takie teraz zaśnieżone. No dobra, ja nie będę jeździć w środku po ciemku. Tylko kurde, a, bo, bo się, bo się nagrałem Forza Horizon i nie wiem, którą teraz drogą, ale chyba dobrze jadę. Czy lewą stroną, czy prawą stroną. Zobaczmy, co oni takiego fajnego, nowego dodali. Bo tego nie było! Naprawdę się ślizga. <laughs> Co to jest? A B C sklep, dobra. Eee, jedziemy dalej. Co tutaj dalej mamy? Nie pamiętam, czy mówiłem, ale jeżeli byście chcieli więcej tego Polish Car Simulator, zostawcie, zostawcie suba oraz łapkę w górę. Dobra, teraz jedziemy. Ej, oni mogliby tu coś więcej dodać, a nie jakby jakieś same pustkowie. Tutaj co? A, kolejna chata. I teraz dopiero wyjeżdżamy do Sławna. Więc to było Sławno. A tam zrobił chyba jeszcze jedną kolejną drogę. Czekajcie. O. Teraz jest idealnie. <clears throat> Nawet tutaj jest yy, benzyna. Tego wcześniej nie było. By... Była tylko stacja Orlen, na której nie mogliśmy tankować, i stacja B P. A teraz chyba będziemy mogli tankować. I teraz jest nawet nowa droga do Darłowa. Czekajcie. Cofnę. O! Wow! Wow! <laughs> Ło! No i nie mogę wyjechać maluchem! A zadowolony poszedł. Pojechał. Kurde. A jakie miasto było? Mm. Grzybno? Grzybno. No to teraz zmieniam swoją lokalizację na... Wow, ale ta mapa teraz tak rzeczywiście wygląda. Patrzcie na to. Jest Malechowo, Malechówko, Darłowiec, Krupy, Stary Jarosław. <laughs> Stary Jarosław, Grzybno, Sławno, Darłowo, Bobrownice, Bobrowniczki. Dobra. <coughs> O, ale oni teraz nazwy dają. No chyba, że to miasto naprawdę istnieje.
Bo nie powiem, że nie, bo nie wiem. Dobra. Maluszek stoi, bo mnie na kolejny nowy samochód nie stać, niestety. Jedź! No i super, super! Ten mógłby wyjechać, łaska. O, uhaha! Wyjechałem zdolny, wyjechałem! Biedronka. Uuu, daj nową drogę. Skręcamy. A bo o ile pamiętam, tutaj tej drogi nie było. Mm. Dobra, co tu mamy? Bobrownicy Sławno pa Polanów. No, no to fajnie. Ciekawe, czy będzie można pojechać niedługo do jakiegoś Gdańska albo do Władysławowa. Ale skoro ta mapa się rozwija, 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 no to chyba niedługo można nawet do Warszawy pojechać. Uuu, niedługo to nie będzie Polish Car Simulator, czy tylko All po Poland Car Simulator. <laughs> Czyli cała Polska Car Simulator. Dobra, no i tutaj możemy sobie jechać, jechać. O, słońce wchodzi. W ogóle zapomniałem o światełkach. Uważaj, kurierze! Dobra, nieważne. <coughs> Dobra. <coughs> Nałykałam się trochę zimnego powietrza. Yy, a tutaj co mamy? Yy, a nie, autobusik! Patrzcie na to. Siema! Jak to się trąbiło, kurde. Yy. O, G, G, dobra, G. Czekajcie, o. Jeszcze stare odgłosy malucha. Co to jest? Krupy. Krupy? Krupy? Nie, nie pamiętam już, nie widziałem. Bo to ja tak szybko przejechałem, nawet nic nie zobaczyłem. Stadion jest, stadion dodali nareszcie. Da, yy, krupy, tak, krupy, krupy. To chyba złomowisko, aut. Yy, ale mgła. O, śnieg pada! Juhu! Sławno dziesięć kilometrów. Zaraz chyba będzie ten zakręt. Bo dzisiaj zakręt nie be... Wow! Drifty robię! <laughs> Oj, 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 oj! Ajajaj. Bo to naprawdę jest lód, to nie jestem ja. Yy, dzisiaj zadań nie będziemy robić, tylko się przejedziemy. No! Dobra, sorry. Przepraszam.
Wow! Jedziesz! To nie wiem, czy są zimowe opony, czy letnie opony. Zimowe to są opony? Nie wiem. Powinny być zimowe. Mm, sami wylali tu wodę? Aj, aj, aj. <laughs> No dlaczego? Nie, no i teraz nie wyjadę nigdy. Nigdy teraz nie wyjadę. Dobra. O! Jest, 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 jest. Dobra, powolutku musimy jechać. Powolutku, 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 powolutku. Jak ktoś we mnie wjedzie, no to... To się wkurzy dość. Powolutku. Ale oni zrobili tą mapę. Tam nie było paska, a tu już się zaczyna pasek. Dobra. Dobra. Zakręt, no to trzeba teraz zwolnić. Sorry, że ja tak jadę zbyt wolno, ale nie chcę tam pojechać na sam środek łąki. No teraz w sumie możemy sobie trochę przyspieszyć. Yy, co tutaj mamy? Stary Jarosław, dobra. Jakieś miasto Stary Jarosław. Nie wiem, czy on naprawdę istnieje. Jak ktoś, jak ktoś ogląda film ze Starego Jarosława, to pozdrawiam. Ojej, to miasto w ogóle istnieje. Ej, to jest tak realistycznie w sumie teraz tak zrobione, jak tak teraz patrzę. Au! O nie, ja te momenty znam, ja te momenty znam, teraz... O! Bo teraz nie powinienem wyjechać. Ale szkoda, że jeszcze w tej grze nie ma tak, że jak się wjeżdża w znaki, to te znaki jakby spadają, że tak bum i po nich. Mam tu kościół. <clears throat> Domy. Ej, te domy teraz bardziej wyglądają tak realistycznie. No, wyglądają realistycznie teraz. Nareszcie. Doczekaliśmy się tego. Dobra, trzeba trochę zwolnić. W ogóle oni posypali tu jakąś sól albo piasek na tą drogę. O nie, no i teraz nie wyjadę. Dobra. Ech, jest, jest, jedziesz! Mm. O dobra, jest! Udało się. Teraz opuszczamy Stary Jarosław. Yy... No nie, no! No nie, no znowu. O dobra, jest, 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 jest. Sławno siedem, Bobolice sześćdziesiąt siedem. sześćdziesiąt siedem kilometrów?
Do Bobolic na pewno nie pojedziemy. Ale jak ślisko. Ja nie mogę. Uuu. Co to? Pątnowo. Myślałam, że Pątkowo. Pątnowo. Yy. A w tym Pątnowie to tylko dwa domki. No to papa Pątnowo. Yy. Dobra. No las jak las. A tam są góry? Nie, to chmura. Myślałam, że góry. I tak zaraz pomyślałam, co to jest ten Śląsk czy... Osławno. Śląsk czy Grzybno? Śląsk czy Góry Mazury? Sławno! Dobra, i y, tutaj się wywróciłem. Więc tam ja widzę jeszcze, że jest kolejne. O, tutaj się wywróciłem z tego chłopa. I tutaj jeszcze jest miód. I zajeżdżamy po miód. Dzień dobry, chcę świeży miód. <laughs> Halo? Tu ktoś jest? Dobra, driftujemy tu poważnie. Uuu, tu chyba pa... Paczkomat D P D przyjechał. Impost! Nie! <laughs> Uważaj, jak jedziesz. Co tutaj? Co? Ja tutaj przyjechałem i od razu cała gromadka tu przyjechała. Dobra, D P D pojechało. Czy tam InPost. Nie wiem, gdzie oni pojechali. Dobra, ja zakończę film na rondzie. Jeżeli chcieli, byście chcieli jeszcze więcej Car Simulator, zostawcie łapkę w górę. A my się żegnamy i ze mną, i z wami, widzowie, i z tym typkiem. O Boże. Dobra, trzymajcie się, cześć!